Cześć, z tej strony Kasia Bednarska i jestem dietetyczką. Słuchasz właśnie mojego podcastu, w którym poruszam tematykę ogólno pojętego zdrowego stylu życia. Będę chciała Cię również przekonać, że dietetyk to też człowiek i też mam swoje dietetyczno-zdrowotne rozterki typu zjeść tę pizzę, czy może jednak już wystarczy. Pozwolę sobie na przemyślenia na różne tematy, bo przecież nie samą dietetyką człowiek żyje, ale musisz się przygotować na to, że tematy pokrewne dietetyce będą się tutaj pojawiać najczęściej. Mam nadzieję, że Ci się tu spodoba i zaczynamy. Zapraszam do wysłuchania odcinka. Cześć! Dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, jak ogarnąć temat weekendowych imprezek i wypadów, bo wiem, że to jest temat szczególnie interesujący dla osób, na przykład, które się odchudzają, więc dzisiaj też o tym trochę powiem. No ale też oczywiście będzie to temat taki dla po prostu osób, które chcą się zdrowo odżywiać i zawsze te weekendy jakoś tam coś psują i mieszają w diecie, także myślę, że każdy z tego coś dla siebie wyciągnie. Więc no cóż, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić do dalszego słuchania tego odcinka, bo on dopiero przecież się zaczął. <laughs> No więc weekendy, nasze ulubione. Wiem, że każdy czeka na ten weekend. Ja też na niego czekam, bo weekendy to przecież czas, kiedy zazwyczaj sobie trochę popuszczamy, spędzamy czas ze znajomymi, z rodziną, ogólnie mówiąc troszkę bardziej chillujemy, odpoczywamy, ale też oczywiście, no nie wiem, mamy czas na jakieś aktywności, aktywność fizyczną, na przykład jeżeli nie mamy czasu na nią w tygodniu, no to jak najbardziej te weekendy tutaj nam przychodzą z pomocą. No i ogólnie trzeba powiedzieć, że weekendy po prostu są super, tak? No każdy je lubi, każdy na nie czeka, każdy czeka na ten piąteczek, więc ja się tutaj oczywiście też dokładam, chociaż oczywiście ja tutaj w soboty też <clears throat> troszkę zdarza mi się pracować, ale no niestety mam teraz taki czas, że naprawdę bardzo stawiam na rozwój i no tego czasu w tygodniu brakuje, jeżeli mam tak dużo współprac indywidualnych, które mnie pochłaniają, a tutaj no wiadomo, trzeba interesik jeszcze rozwijać w dziedzinie online, więc właśnie to robię weekendami. Podcasty swoją drogą też planuję <laughs> nagrywać weekendy, teraz akurat mi się zdarzyło, że siedzę w środę, bo <clears throat> jakoś mam teraz luźniejszy czas, no ale dobra, widzicie, już się rozgaduję. W każdym razie jak najbardziej weekendy są czymś takim pożądanym, pozwalają odpocząć i w ogóle to chyba Wam nie muszę mówić. No i jeżeli chodzi o dietę, zwłaszcza o dietę odchudzającą, no to już nie jest tak łatwo, w sensie <laughs> nie jest to tak łatwo w tym sensie, że jednak te weekendy mocno przeszkadzają i powodują to, że ten deficyt kaloryczny może zostać wyzerowany, może go po prostu nie być. I to właśnie jest to, powiedzmy w cudzysłowie, dużym cudzysłowie, niebezpieczeństwo weekendów na diecie odchudzającej, ale oczywiście to nie znaczy, że nie można sobie z tym poradzić, bo oczywiście, że są sposoby, które mogą tutaj pomóc osobom, które które po prostu się odchudzają, a poza tym no myślę, że odchudzanie to też jest taki temat, że każdego gdzieś tam to interesuje, więc dlatego tutaj też o tym gdzieś tam napomknę. No i dobra, to co mówiłam już wcześniej, no to nie jest tak, że w te weekendy nie da się jakoś tak podejść, do tematu weekendów nie da się podejść jakoś tak powiedzmy bardziej normalnie, no bo gdyby tak było, że te weekendy są jakieś, nie wiem, już po prostu jakieś nie wiadomo jakie dramatyczne i trudne, no to też osoby na pewno by nie miały swoich efektów w odchudzaniu, a jednak mają, <laughs> więc da się do tego też sprytnie podejść i właśnie dzisiaj w tym odcinku powiem Ci, jak właśnie możesz to zrobić. Oczywiście zawsze lepiej, to będę chyba powtarzać do znudzenia, zawsze lepiej iść do jakiegoś specjalisty, do dietetyka, bo dietetyk wtedy dokładnie wyjaśni, jak to powie, no i też odwali za ciebie kawał roboty, tak? No bo wtedy ty nie musisz się nad tym zastanawiać, tylko po prostu, że tak powiem, no robisz to, co ci dietetyk gdzieś tam podsunął, czy razem ustaliliście i to jest na pewno łatwiejsza i szybsza droga, żeby te weekendy ogarnąć. Mówiąc w sumie odwali za ciebie kawał roboty, to mam nadzieję, że dietetyk nie odwali, tylko podejdzie do ciebie indywidualnie, tak? Wiesz o co chodzi, wiesz o co mi chodzi, co przez to chciałam powiedzieć, bo to jest też ważne takie podejście indywidualne, no bo znowu, jeżeli ktoś nie ma tych weekendów, powiedzmy jakichś takich ze znajomymi, czy nie wiem, bardziej się spotyka w domu, gdzie może sobie przygotować jakieś tam jedzenie, no to wiadomo, że ten problem też jest mniejszy. No ale niemniej te weekendy gdzieś tam też stoją tutaj jako taki, powiedzmy, problem, jako taka zagwozdka, jak do tego podejść wszystkiego, więc dzisiaj właśnie o tym chciałabym powiedzieć. Myślę, że najłatwiej będzie, jak powiem coś z mojej perspektywy i przypominam, że z perspektywy zwykłego człowieka, bo <laughs> też jestem po prostu zwykłym człowiekiem i też miewam, no można powiedzieć, szalone weekendy, może nie z takim jedzeniem, jakim bym sobie wymarzyła, aczkolwiek tak jak już mówiłam w poprzednim odcinku o zasadzie 80/20, jeżeli nie słuchałeś, to oczywiście tam odsyłam. No umiem już sobie z tym radzić i jakby nie mam z tym powodu żadnych, absolutnie żadnych problemów. Więc dlatego myślę, że z mojej perspektywy no, będziecie sobie mogli to zobaczyć, jak wygląda i oczywiście ode mnie coś ściągnąć, jeżeli Wam to się przypadnie do gustu i uważacie, że to jest faktycznie sensowne, jak ja to sobie do tego podchodzę. No i właśnie, to jest teraz tak, że mam takie weekendy, gdzie faktycznie tego niezdrowego, powiedzmy w cudzysłowie, niezdrowego jedzenia jest trochę więcej, ale jednak utrzymuję te swoje zdrowie, powiedzmy, i szczupłą sylwetkę. <laughs> Tak, wiem, że skromnić teraz ze mnie wyszedł, ale no taka jest prawda, więc jakby tutaj nie mam z tym problemu, żeby mówić o swoich, powiedzmy, jakichś tam atutach, więc no jest po prostu to fakt, tak, że mam tą szczupłą sylwetkę i utrzymuję, mimo tego, że gdzieś tam te jedzenie wygląda różnie po prostu. No więc po pierwsze, co ja bym tutaj radziła takiej osobie, która no przede wszystkim się odchudza, ale też oczywiście osoby, które po prostu chcą zdrowo się odżywiać i wyciągną coś od siebie, dla siebie, to już chyba się powtarzam. No więc dobra, pierwsze.
Dobrze jest ustalić sobie plan z góry, czyli przedyskutować po prostu sam ze sobą bądź sama ze sobą, jeśli jeszcze jesteś dziewczyną, kobietą, to wiadomo, ile chcesz zjeść na przykład chipsów, ciastek, pizzy, kebabów, czy tam, nie wiem, cukierków, żelków i tak dalej. No po prostu sobie zrobić taki plan, tak? No bo ogólnie taki plan jest fajny w tym kontekście, że idąc na taką powiedzmy jakąś imprezkę czy wyjście ze znajomymi i nie mając takiego planu, no to od razu oczywiście hamulce nie istnieją, tak? Wiadomo, że się rzucimy na wszystko i będziemy chcieli zjeść wszystko, a później faktycznie to realnie może się odbić na tym deficycie kalorycznym, jeżeli mówimy o osobach odchudzających się, a wcale nie o to nam chodzi, żeby tutaj to odchudzanie jakoś tam bombardować i żeby nam nie wychodziło, bo my chcemy oczywiście, żeby nam wychodziło. Więc taki plan pozwoli Ci przede wszystkim czuć się tak komfortowo, że masz faktycznie ustaloną tą ilość, którą chcesz zjeść i którą sobie pozwalasz zjeść, tak w cudzysłowie też to pozwalasz oczywiście, i czujesz się z tym bezpiecznie, dobrze, tak? Bo to nie jest tak, że musisz zakazywać sobie albo nie możesz nic zjeść, tylko sobie po prostu ustal te ilości. Ja często tak mam, że jak idę na jakąś właśnie imprezkę, no to sobie ustalam. Dobra, dzisiaj zjem 3 kawałki pizzy i ewentualnie garstkę chipsów z każdej paczki i ewentualnie moje ulubione ciasteczka hity jak będą, no to też sobie zjem, tak? I to jest mój taki plan, którego staram się trzymać. I oczywiście to nie jest tak, że jak nie będzie tych ciasteczek, to ja na siłę wepchnę w siebie więcej chipsów, albo jak nie będzie tych chipsów, to ja zjem coś innego. Tylko po prostu trzeba gdzieś tam na bieżąco modyfikować ten plan, tak? To nie jest takie sztywno określone, aczkolwiek warto gdzieś tam to w głowie mieć, żeby sobie po prostu takie rzeczy ustalać. No i wiadomo, jak tam nagle, nie wiem, wpadnie, że jednak okazuje się, że ktoś ma urodziny, a ja o tym zapomniałam i wjeżdża zaraz tort wielki na stół, no to też nie jest tak, że ja podziękuję i nie zjem tego torta, no bo ja tutaj miałam tylko ustalone, że zjem chipsy i ciasteczka i tę pizzę, tak? No pewnie, że tak nie jest, bo no w ogóle to się może wydawać, że ja mam tak wszystko tutaj ogarnięte, jeżeli chodzi o to, że ja sobie to nie wiadomo jak planuję, ale gwarantuję Wam, że tak nie jest i po prostu no to gdzieś tam też się może modyfikować w trakcie, aczkolwiek jak no nic tam się nie dzieje, powiedzmy takiego, czego bym nie przewidziała, no to po prostu jem sobie tak, jak sobie ustaliłam, ale oczywiście nie ustalam sobie nigdy, że nie zjem powiedzmy niczego z takich rzeczy, jeżeli mam ochotę na takie rzeczy i wiem, że po prostu je lubię, bo to by było działanie takie, podkopywanie po prostu siebie i ja bym się z tym po prostu dobrze nie czuła. W ogóle jakby ktoś mi zakazał jedzenia jakichś takich produktów, które po prostu lubię, no to Sorry, ale chyba bym się popłakała. <laughs> Nie, no dobra, przesadzam, może popłakała to nie, ale no naprawdę byłoby mi z tym ciężko i ciekawa jestem, czy bym dała radę tak nie zjeść niczego, absolutnie niczego, bo musicie też wiedzieć, że ja uwielbiam wszystkie te takie, w cudzysłowie, znowu już chyba trzeci raz dzisiaj ten cudzysłów, lubię wszystkie takie niezdrowe rzeczy. Ja bym się mogła, tak mam wrażenie, odżywiać samymi fast foodami, słodyczami, żelkami, ciastkami i tak dalej. Serio, ja tak mam. <laughs> Przynajmniej mam takie przeświadczenie o samej sobie, że mogłabym to robić. No więc dlatego też muszę sobie te jakieś tam granice stwarzać. No i właśnie tak jak mówiłam wcześniej, czyli ustalam sobie, ile dokładnie chcę zjeść, a jak coś tam mi ewentualnie wypadnie takiego dodatkowego, no to też się tym nie przejmuję, no bo wiadomo, życie jest życiem, ale jak mi wypadnie coś, że nie wiem, nie zamówimy pizzy, tylko będziemy jeść coś takiego domowego przygotowanego, nie wiem, jakieś ktoś przygotuje danie, jakieś kanapki, czy wiecie, jakieś będą takie inne rzeczy, no to oczywiście, że też spoko i nie będę na siłę chciała zamówić tej pizzy, tak? Wiecie, o co chodzi, to jest też takie elastyczne. Więc myślę, że to jest też fajna, fajna metoda, żeby sobie właśnie tak to wszystko zaplanować i wy się będziecie czuć bezpiecznie i będziecie się z tym czuć dobrze. Oczywiście na początku możecie sobie też spróbować to zapisywać, no bo słowo pisane bardziej nam zapada do głowy, w pamięć i mózg to bardziej, że tak powiem, traktuje jako coś takiego poważnego, więc tym bardziej zachęcam, żeby sobie to może gdzieś tam nawet na początku zapisywać. No dobra, oczywiście nie wiemy dokładnie, jak to zawsze będzie u tych znajomych, no ale gdzieś tam mniej więcej da to radę ogarnąć. Dobra, ogólnie to tak jak już mówiłam, ja wolę sobie z góry założyć, że coś tam zjem, coś tam na coś sobie pozwolę, żeby mieć po prostu tak zwany święty spokój. Ale uwierzcie mi, że miałam też momenty w życiu, że byłam bardzo restrykcyjna co do diety i to też mówiłam w poprzednim odcinku i wtedy były takie sytuacje, że na przykład szłam do znajomych albo na jakieś tam imprezki i sobie zakładałam, że absolutnie nic nie zjem, absolutnie nie wypiję żadnego piwa. No i później co, siedziałam jak ten taki debil za przeproszeniem i patrzyłam, jak wszyscy jedzą tą moją ukochaną pizzę, bo ja ogólnie bardzo lubię pizzę. No i co? No i okropnie się z tym czułam, było mi źle, niedobrze. No i wiecie, no ogólnie samopoczucie minus 50 co najmniej i się też na pewno nie bawiłam wtedy dobrze, przynajmniej tak wewnętrznie dobrze, więc absolutnie teraz nie ma absolutnie możliwości, żebym teraz robiła takie rzeczy. Lepiej sobie ustalić coś, żeby właśnie mieć to takie bezpieczeństwo psychiczne, niż później, żeby się czuć tak właśnie jak jakiś taki, no nie będę brzydko mówiła, ale no po prostu źle się czuć, tak, z samym sobą. No i oczywiście też były takie sytuacje, że jak sobie zakładałam coś, że w ogóle nic nie zjem, no to oczywiście, że było tak, że pękałam i w pewnym momencie rzucałam się na te wszystkie ciastka, hity najczęściej, bo to moje ulubione ciastka. No i tak to się kończyło niestety później wyrzutami sumienia, ale to już było dosyć dawno, ja już też mam to, tak jak mówię, gdzieś tam przepracowane i już takich sytuacji nie ma, ale no też ci mówię o tym dlatego, żebyś zdawał sobie bądź zdawała sobie sprawę, Że to jest proces, że to po prostu tego się trzeba nauczyć i to samo się po prostu nie robi. To wymaga pracy, zaangażowania i no to nie jest takie hop-siup, żeby sobie tak tą relację z jedzeniem, z weekendami ustawić tak na tip-top, bez żadnej takiej pracy, nie? No to samo się nie dzieje. Oczywiście niektórzy będą mieli łatwiej, niektórzy będą mieli trudniej, ale zawsze jakąś tą pracę trzeba będzie wykonać, żeby to te weekendy gdzieś tam ogarnąć. Więc moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby po prostu nie oszukiwać siebie. Tak ci powiem. To jest naprawdę ważna sprawa. No bo jak ty będziesz się oszukiwać, że dobra, dam radę, co to jest ta imprezka bez tej pizzy, już tak zostanę przy tej pizzy, przecież dam radę, ale tak w głębi duszy to tak naprawdę ty pragniesz tej pizzy i uwielbiasz tą jeść tą pizzę i w ogóle nie ma możliwości, żebyś ty tak naprawdę nie myślał o niej jak o takim produkcie, którego naprawdę bardzo, bardzo lubisz. No to sorry, no to jest po prostu okłamywanie siebie. Naprawdę dobrze jest założyć na przykład, że zjem 2 kawałki pizzy, które gdzieś tam w tym bilansie energetycznym też no można zmieścić, nie oszukujmy, nawet na takich dietach 1500-1600 kilokalorii, no to zamiast tam tego obiadu można gdzieś tam sobie tą pizzę włączyć. O tym jeszcze będę też mówiła za chwilę, jeżeli przejdę już tak stricte do odchudzania. No ale no wiecie, no tutaj nie można tak się męczyć, że tak powiem, i się tutaj zastanawiać, jak to wszystko sobie ogarnąć, po prostu ustalić sobie, zjeść dwa kawałki pizzy, można ewentualnie zadbać o to, żeby gdzieś tam była jakaś sałatka, ale wiecie, to już są też takie kombinowania, tak? Ale najważniejsze jest to, żeby, ważne jest to, o może powiem w ten sposób, żeby gdzieś tam było coś, czy możecie się, no jej, no wiem, to brzydko powiem, ale no żeby się tak gdzieś dopchać, nie? Bo warzywa mają większą objętość niż taka pizza, więc jeżeli gdzieś tam będziecie mieć jakąś sałatkę, jakieś warzywo, no to jak najbardziej korzystajcie z tego, wtedy zjecie te 2 kawałki pizzy, najecie się sałatką i ten bilans kaloryczny gdzieś tam też zostanie w miarę dobry. Oczywiście jeżeli się odchudzacie, nie? No bo jak się nie odchudzacie, no to koniecznie przesłuchajcie poprzedni odcinek o tej zasadzie 80/20. Tam bardziej mówiłam o tym, jak sobie to ogarniać w życiu, żeby jeść wszystko to, co się chce, ale żeby jednak utrzymywać to zdrowie. Dzisiaj tak konkretnie o weekendach. Okej, myślę, że też ważną sprawą jest to, żeby sobie zdać sprawę, żeby nie oszukiwać siebie, to co mówiłam wcześniej, ale na przykład żeby nie oszukiwać siebie, że jakieś tam produkty, których lubimy, nie istnieją, tak? No bo można się oszukiwać, że przecież słodycze nie istnieją, ja ich nie muszę jeść, pizza nie istnieje i tak dalej, no ale musisz sobie zadać pytanie, czy ty faktycznie nie chcesz już nigdy zjeść słodyczy w swoim życiu. No i myślę, że jednak chcesz je kiedyś zjeść, bo myślę, że każdy gdzieś tam ma jakiś produkt, który po prostu lubi jeść. To nie muszą być oczywiście słodycze.
Ale no i właśnie trzeba się nauczyć żyć z tymi produktami, tak? No, trzeba się nauczyć żyć z tą pizzą, trzeba się nauczyć ze słodyczami, trzeba się nauczyć z kebabikami, z McDonaldem i tak dalej, bo to będzie zawsze obok nas. Chyba że tam, nie wiem, jakaś będzie koniec świata i tak dalej, ale raczej na to się nie zanosi i może za jakieś 50 lat, jak już nasz klimat tutaj nie będzie z nami mógł wytrzymać, to może coś, ale teraz na razie te McDonaldy i te wszystkie inne fast foody zostają z nami i mają się dobrze, więc po prostu, tak jak mówię, trzeba się nauczyć z nimi żyć. No i właśnie, nie ma co się męczyć, bo po jakie licho trzeba, nie trzeba sobie dokładać żadnych trosk i dodatkowych zmartwień, więc te zakazy tak naprawdę i zakazywanie sobie rzeczy, totalnego życia, że tak powiem, w weekendy jest na pewno nie za dobrą sprawą. Na pewno to, co może też pomóc w weekendy, żeby ten deficyt kaloryczny gdzieś tam utrzymać, to jest aktywność fizyczna i to jest właśnie to, co mówiłam na wstępie, że wiele osób dopiero w weekend ma czas na tą aktywność fizyczną, więc myślę, że jak najbardziej można wykorzystać i fajnie jest wykorzystywać ten weekend właśnie, żeby się poruszać. Nie musi to być jakaś taka zorganizowana, powiedzmy, aktywność fizyczna, może to być po prostu zwykły spacer, może to być, nie wiem, spędzenie czasu z bliską osobą gdzieś, nie wiem, w jakimś parku, po prostu ruszanie się, czy nawet zakupy jakieś w centrum handlowym, czy coś, to też jest spacer. Właśnie chyba wszyscy znają ten mem, że właśnie kobiety na zakupach i że to jest już cardio, tak, dla tej kobiety, no to jak najbardziej się z tym zgadzam. Wykorzystywać te weekendy, ruszać się jak najwięcej i nie musi to być zorganizowana aktywność fizyczna, ale oczywiście jeżeli chcesz, to jak najbardziej taka zorganizowana aktywność fizyczna, czyli jakieś po prostu ćwiczenia fizyczne, bieganie, basen, tenis, nie wiem co tam jeszcze, ćwiczenie z YouTube'em, będzie jak najbardziej dobrym pomysłem i pomoże Ci z tymi weekendami trochę tutaj powalczyć, aczkolwiek też zwracam na to uwagę, żeby to nie było w ten sposób, że zjadłam pizzę, to muszę teraz poćwiczyć, bo to też takie długoterminowe myślenie w ten sposób może prowadzić znowu do nieprawidłowych relacji z jedzeniem, więc znowu takich rzeczy nie chcemy, więc trzeba łapać te myśli, żeby po prostu one się nie pojawiały, tak? Więc jakby to jest bardzo ważne. Okej, ja jako dietetyk też nie wyobrażam sobie pracować w taki sposób, że zakazywać, w ogóle kim jest dietetyk, żeby zakazywać ludziom, nie? To też nie o to chodzi. Mam nadzieję, że taka dietetyka już będzie też schodziła do lamusa, bo ja w ogóle nie ogarniam, jak tak można komuś zakazywać. No ale dobra, ja jako dietetyk w każdym razie nie zakazuję i absolutnie nie jest to moją intencją, żeby zakazywać jakichś produktów, tylko po prostu ważne jest to, żeby znaleźć swoje rozwiązanie na te powiedzmy gdzieś tam problemy, które mogą występować w weekendy. No bo przecież jedzonko też jest pyszne i warto, żeby cały czas pozostawało dla nas pyszne i przyjemne i w ogóle.
A poza tym uważam, że też zakazywanie komuś jedzenia jakichś tam rzeczy, których on lubi, to też trochę takie, wiecie, niszczenie życia. Wiem, że dramatyzm, ale wiecie, o co chodzi, że to myślę, że to nie jest nic fajnego, jeżeli chodzi o podejście do dietetyki. Dobra, myślę, że jeżeli chodzi o takie ogólne rzeczy, to już się nagadałam. Tutaj sobie patrzę na moje notatki, które oczywiście leżą przede mną i chyba wszystko powiedziałam, co chciałam. Troszkę się rozgadałam, bo widzę, że już mamy 20 minut na liczniku, ale to nic i teraz myślę, że powiem właśnie zdecydowanie o tym odchudzaniu, jak trzeba do tego podejść, jak można do tego podejść. Więc co do osób odchudzających się, trzeba powiedzieć głośno i wyraźnie, że bez deficytu nie będzie odchudzania. I to myślę, że też już wiecie, skoro się odchudzacie, a tak się składa, że 2 kawałki pizzy, jakieś tam 100 gramów chipsików, kilka ciasteczek, to można wyciągnąć nawet 2000 kilokalorii, 1900 kilokalorii, no powiedzmy tak około, co równie dobrze może być Twoim zaoszczędzonym deficytem z całego tygodnia, tak? Więc jakby nie dość, że dzisiaj zjedliście za dużo, to jeszcze sobie ten deficyt w ciągu tygodnia gdzieś tam podrasowaliście do góry, zwłaszcza że na przykład mogło Wam też coś w tygodniu wpaść, mogliście coś tam zjeść gdzieś na mieście może częściej, no i wtedy ten deficyt faktycznie się gdzieś tam zeruje, więc to trzeba zdawać sobie sprawę i mówię to głośno i wyraźnie, że bez deficytu odchudzania po prostu nie będzie, a weekendy mogą w tym, że tak powiem, przeszkadzać. Ale czy to oznacza, że w weekendy jesteśmy skazani na siedzenie w domu i nie wychodzenie nigdzie? No nie. Powiem Wam tak, że ja w mojej praktyce najczęściej, w sumie bardzo często, właściwie zawsze <laughs> można powiedzieć, stosuję taki sposób, nawet nie wiem, to chyba nawet nie ma żadnej nazwy, że zamiast obiadu w tym dniu, kiedy tam wychodzicie na miasto, załóżmy w piąteczek, zamiast obiadu po prostu jecie jakiś posiłek z drugiego śniadania albo tam kolacji, czy po prostu jakiś mniejszy objętościowy posiłek, bo zakładam, że macie ustaloną jakąś tam w miarę dietkę redukcyjną, czy to sami sobie ustaliliście, czy to dietetyk Wam pomagał. No i wtedy zamiast tego obiadu jecie sobie po prostu wieczorem tą pizzę, po prostu idziecie ze znajomymi i jakby te kalorie gdzieś tam powiedzmy będą się w miarę zgadzały, tak? Jeszcze w zależności od tego, jakie macie duże te posiłki, no bo jak macie wszystkie posiłki takiej samej kaloryczności, no to też to jakby nie ma sensu i trzeba do tego podejść inaczej, tak? No indywidualnie oczywiście, jak to zwykle bywa. Ale jeżeli na przykład macie obiad większy, na przykład który ma 550 kilokalorii czy 600 kilokalorii, no to jak go ominiecie i na przykład gdzieś tam, nie wiem, zjecie właśnie jakiś mniejszy posiłek, no to tych kalorii część tych kalorii po prostu przejdzie sobie na tą pizzę, powiedzmy, a i tak ten plus kaloryczny, który wygenerujecie, może nie będzie aż taki duży, tak? To wszystko zależy od waszego podejścia do tematu i przygotowania do tego tematu. Po prostu trzeba podjąć decyzję, tak? Czy chcecie faktycznie schudnąć, czy chcecie utrzymać jakiś tam efekt, czy naprawdę chcecie jakiś tam właśnie, tak jak powiedziałam, efekt osiągnąć. O Jezu, ale się powtórzyłam, no ale dobra, trudno. Niech już tak zostanie. Także no, trzeba po prostu wziąć odpowiedzialność za swoje czyny, tak? I jakby konsekwentnie dążyć do swojego celu. Ja wiem, naprawdę wiem, że weekendy mogą być różnie. Może być tak, że faktycznie gdzieś pojedziecie, nie wiem, na wyjazd i macie tylko możliwość zjedzenia w McDonaldzie. No, oczywiście ja też byłam w takich sytuacjach. Wiadomo, że wszystko się może zdarzyć i jak wam się odchudzanie, powiedzmy, przedłuży o jeden tydzień, to też tragedii nie będzie, umówmy się, że to tak naprawdę chodzi o długoterminowe efekty, a nie o to, co będzie się działo, powiedzmy, w tygodniu. Więc no umówmy się, no to wy macie tą odpowiedzialność za swoje czyny i powiem wam tak, nawet znajomi, nawet mąż, babcia, ciocia, synek, córeczka, piesek czy nawet kot, nie wiadomo jak bardzo byłby puchaty, to nawet ten kotek nie bierze odpowiedzialności za to, że wy zjecie tą postawioną przed wami pizzę, czy te ciasteczka, które gdzieś tam leżą w kuchni, tak jak na przykład u mnie tutaj, na które muszę patrzeć zawsze, jak wchodzę sobie robić herbatę. No nie, to jest wasza sprawa, tak, czy wy po to sięgniecie, czy nie i nie ma też co oczekiwać, że cały świat się zmieni tylko dlatego, że wy tutaj sobie wymyśliliście, że będziecie się odchudzać, tak, no jakby to nie ma co oczekiwać, że znajomi, czy rodzina, czy ktokolwiek inny będzie wam, że tak powiem, tą sprawę ułatwiać. Oczywiście warto zawsze porozmawiać z takimi osobami i poprosić tak, żeby nie kupowały tych słodyczy, albo żeby chowały przed wami, albo no coś takiego, tak, jakoś po prostu porozmawiać, że dla was jest to ważne i tak dalej, a może by się udało nie zamówić tej pizzy jednak w weekend, a może coś tam, no wiecie, no to już też po prostu takie indywidualne rozważania, a ja mam wrażenie, że trochę uciekłam od głównego tematu naszego <laughs> dzisiejszego odcinka. No więc właśnie, podsumowując tę część, chciałabym, żebyście po prostu podjęli decyzję, czy chcecie utrzymać ten efekt i dalej się odchudzać, czy jednak ważniejsze jest dla was to, żeby polecieć ze znajomymi na całość, pójść na całość i zjedz wszystko, co widzicie i w ogóle. Oczywiście tutaj w sumie mogę też jeszcze wtrącić, że już jak tak lecicie na całość ze wszystkim, co widzicie, no to może też znaczyć, że jednak coś restrykcyjnie podchodzicie do tego na co dzień, tak? No bo przynajmniej to, co ja zauważam ze współpracach i też w swoim jakby doświadczeniu jako po prostu zwykły człowiek, że jak sobie bardziej zakazuję w tygodniu, czyli na przykład jak się staram, żeby ten tydzień był taki, wiecie, jak najbardziej idealny, no to wtedy w weekend bardziej mnie ciągnie do tych słodyczy i do tych jakichś różnych rzeczy, nie? Ale jak podchodzę do tego tak zdroworozsądkowo, zgodnie z tą zasadą 20 na 80, no to wtedy to wygląda dużo, dużo lepiej.
Chciałabym jeszcze powiedzieć, żebyście pamiętali, żebyś pamiętał albo pamiętała, że zawsze lepiej jest nie zjeść kolejnych ciastek, zawsze dobrze jest się zatrzymać, nawet jeżeli już zjadłaś tych ciastek 10, no to zjedzenie 10 kolejnych na pewno ci nie pomoże. Więc zawsze lepiej tą rękę jest po prostu odsunąć od tej paczki ciastek, tak i się zastanowić, czy ty faktycznie chcesz zjeść kolejne te ciastka. Zawsze to jest naprawdę zawsze dobra decyzja. Wiem, że niektórzy tak mają, że sobie wmawiają, że dobra, już zjadłem te 10 ciastek, to już wszystko jest stracone, ale wcale tak nie jest. To tu chciałabym, żeby to wybrzmiało. Wcale tak nie jest, bo tak naprawdę odchudzanie to jest proces, który będzie trwać dłużej i wcale tak nie jest, że jak już raz coś Wam poleci, na przykład te ciastka, hity, to o mnie głównie, bo ja uwielbiam hity, no to już wszystko stracone. No nie, absolutnie nie. Konsekwencja i cierpliwość i takie dążenie do swojego celu, wracanie na te powiedzmy dobre tory, odsuwanie tej ręki od tego kolejnego kawałka pizzy, no na pewno przybliży Was do celu, więc to chciałabym podkreślić, że faktycznie to, co robisz, ma znaczenie i to, co robisz, naprawdę przybliży Cię do celu albo troszeczkę oddali, to już wszystko zależy od tego. I chciałabym jeszcze powtórzyć, że to, że jeden weekend będziecie mieli jakiś taki gorszy, będziesz miał taki gorszy, bądź będziesz miała gorszy weekend, że no faktycznie tego jedzenia powiedzmy będzie więcej, a się odchudzasz, no to też nie ma tragedii, oczywiście po prostu od poniedziałku, czy tam od kolejnego dnia, kiedy będziesz miał taką możliwość, bądź miała, siadasz sobie i wracasz do swojego jadłospisu, do swoich zaleceń, do swojego schematu żywienia i tak dalej i naprawdę da się to zrobić. No uwierzcie mi, że ja też się sama odchudzałam 3 razy, z czego 2 razy mądrze, a raz bardzo głupio, o tym też pewnie kiedyś powiem. No i jak się odchudzałam mądrze, no to faktycznie pozwalałam sobie w te weekendy na więcej, aczkolwiek nie ukrywam, że też były takie sytuacje, że po prostu decydowałam, że będę sobie brała swoje kanapki, swoje jedzenie do znajomych, żeby tej pizzy jednak nie jeść, no bo to już mogłoby być po prostu za dużo i mam taką świadomość, tak, wiem o tym, że tak się mogło stać, więc myślę, że tutaj też ta wzięcie takiej odpowiedzialności za swoje czyny będzie bardzo, bardzo istotne. Okej, no ale wiesz co, ja tutaj sobie mogę gadać i sobie mogę gadać, ale to, co ty zrobisz, to już oczywiście twoja sprawa. Mam nadzieję, że ten odcinek gdzieś tam coś ci jednak rozjaśnił i dał ci jakieś wskazówki, jak sobie to można wszystko ustalić w weekendy, żeby te weekendy nie były jakieś takie, nie wiem, mocno ingerujące w twój <laughs> deficyt kaloryczny, żebyś osiągał to, bądź osiągała to, co sobie założyłaś, bądź założyłeś.
Oczywiście, jeżeli chodzi o osoby takie, powiedzmy, nieodchudzające się, no to tutaj również nie ma się co, że tak powiem, martwić. Jeżeli utrzymujesz tą masę ciała w dłuższej perspektywie, na przykład pół roku, to tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, to po prostu znaczy, że dobrze to robisz, tak? Dobrze sobie to wszystko układasz i jest jak jest i tym bardziej powinnaś bądź powinieneś się cieszyć. Okej, myślę, że w dzisiejszym odcinku to już będzie na tyle. Ja się nagadałam, mamy 29 minut, właśnie teraz leci. No i bardzo Ci dziękuję, że wysłuchałeś bądź wysłuchałaś tego odcinka. Ja jeszcze w tym miejscu zaproszę Cię na moje media społecznościowe, na mój Instagram, gdzie znajdziesz mnie pod nickiem, to się tak nazywa, kasia.bednarska.healthychoices, albo na Facebooku dietetyk Kasia Bednarska Healthy Choices, tam mnie znajdziesz, tam na co dzień też dzielę się jakimiś takimi tipami z życia, pokazuję więcej ze swojego życia, no i ogólnie myślę, że też tam wiele ciekawych informacji stamtąd wyciągniesz. No i naprawdę bardzo Ci dziękuję. Daj znać oczywiście, co myślisz o tym odcinku, może być we wiadomości prywatnej na tych mediach społecznościowych i też zaproszę Cię jeszcze, bo o tym zawsze zapominam, na mojego bloga kbednarska.pl. Tam masz też wiele, wiele artykułów na temat żywienia, lifestyle'u i w ogóle jak to zrobić, żeby było dobrze. No dobra, no to dzięki. Cześć!